Codzienne spożywanie kurkumy może wywołać szereg niezwykłych zmian w organizmie. W tym filmie przyjrzymy się, jak kurkuma wpływa na Twoje ciało, gdy stanie się częścią codziennej rutyny. Zaczynajmy. Pierwsze. Silne działanie przeciwzapalne. Jedną z najbardziej znanych właściwości kurkumy jest jej silne działanie przeciwzapalne. Zawarta w niej kurkumina pomaga zwalczać przewlekłe stany zapalne w organizmie, co może przynieść ulgę w bólach stawów i wspierać układ odpornościowy. Może być naturalnym wsparciem, zwłaszcza dla osób cierpiących na reumatyzm czy artretyzm. Drugi. Wspomaga trawienie i zmniejsza wzdęcia. Kurkuma to przyprawa przyjazna układowi trawiennemu. Zwiększa produkcję żółci, co ułatwia trawienie tłuszczów i łagodzi żołądek. Może być naturalnym rozwiązaniem na wzdęcia, gazy i niestrawność po posiłkach. Może także wspomagać osoby cierpiące na zespół jelita drażliwego, I B S. Czy po jedzeniu masz uczucie wzdęcia? Jak spożywasz kurkumę? Z wodą, z jogurtem, czy może w formie herbaty? Napisz w komentarzu. Trzeci. Wspiera zdrowie mózgu i wzmacnia pamięć. Kurkuma zawiera kurkumin, związek wspomagający komunikację między komórkami mózgowymi i mogący spowalniać neurodegenerację. Badania sugerują, że kurkuma może zmniejszać ryzyko rozwoju chorób takich jak Alzheimer i Parkinson. Co więcej, kurkumin wspiera produkcję serotoniny, hormonu szczęścia, pomagając w stabilizacji nastroju. Cztery. Zdrowie skóry i działanie przeciwstarzeniowe. Kurkuma dzięki swoim właściwościom przeciwutleniającym i przeciwzapalnym wpływa korzystnie nie tylko na narządy wewnętrzne, ale również na skórę. Może chronić komórki skóry przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki, spowalniając tym samym procesy starzenia. Regularne spożywanie kurkuminy może pomóc zredukować przebarwienia, zapobiegać trądzikowi i nadać skórze naturalny blask. Stosowaliście kiedyś kurkumę na skórę albo w diecie? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Piąte. Wzmocnienie układu odpornościowego. Kurkuma zawiera silne przeciwutleniacze i związki przeciwzapalne, które wspierają układ odpornościowy. Dzięki temu pomaga chronić organizm przed chorobami, szczególnie w sezonie przeziębień i grypy. Warto po nią sięgać jako naturalne wsparcie. Szósty. Depresja i jej wpływ na nastrój. Niektóre badania sugerują, że kurkumina zawarta w kurkumie może zwiększać poziom serotoniny i dopaminy. Może to przyczynić się do zmniejszenia objawów depresji i stabilizacji nastroju. To obiecująca opcja dla osób szukających naturalnego wsparcia. Siódme. Wkład w zdrowie serca. Przeciwzapalne i przeciwutleniające właściwości kurkumy mogą wspierać zdrowie układu sercowo-naczyniowego.
Kurkumina może poprawiać funkcjonowanie śródbłonka, warstwy wyściełającej naczynia krwionośne, co może obniżać ryzyko zawału serca. Może również pomagać w obniżaniu złego cholesterolu L D L i zwiększaniu dobrego H D L. Ósmy. Pomoc w kontroli wagi. Kurkuma może przyspieszać metabolizm i wspomagać spalanie tłuszczu. Kurkumina zapobiega gromadzeniu się komórek tłuszczowych, co pomaga w odchudzaniu. Dodatkowo pomaga kontrolować apetyt, co zapobiega przejadaniu się. Jakie naturalne metody stosujecie na kontrolę wagi? Podzielcie się w komentarzach. Dziewiącie. Korzyści dla zdrowia stawów. Kurkuma jest skuteczna w zmniejszaniu bólu i stanów zapalnych stawów. Kurkumina hamuje procesy zapalne w stawach, łagodząc objawy chorób takich jak reumatoidalne zapalenie stawów czy osteoartroza. Regularne spożycie pomaga utrzymać ruchomość stawów i zmniejszyć ból. dziesięć. Wsparcie dla zdrowia wątroby. Kurkuma wspomaga procesy detoksykacji wątroby. Kurkumina chroni komórki wątroby przed stresem oksydacyjnym i przyspiesza usuwanie toksyn z organizmu. Zmniejsza także stan zapalny w wątrobie, wspierając jej prawidłowe funkcje. jedenaście. Korzyści dla zdrowia oczu. Kurkuma, dzięki swoim właściwościom przeciwutleniającym, chroni komórki oczu przed stresem oksydacyjnym. Może pomagać zmniejszyć ryzyko zwyrodnienia plamki żółtej i zaćmy związanych z wiekiem. Zmniejsza również stan zapalny oczu, poprawiając zdrowie wzroku. Za dwanaście. Rzeczy do rozważenia przy stosowaniu kurkumy. Chociaż kurkuma jest naturalna i korzystna, należy ją stosować ostrożnie w niektórych sytuacjach. Kobiety w ciąży, karmiące piersią, osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe lub z określonymi schorzeniami powinny skonsultować się z lekarzem przed jej użyciem. Nadmierne dawki mogą powodować dolegliwości żołądkowe. Aby nie narażać zdrowia, zawsze konsultuj się z lekarzem. Na tym kończy się nasza seria kurkumy. Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij go polubić, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Bądź zdrowy, zaakceptuj siłę natury.
Do zobaczenia w nowych filmach.